Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj podzielimy z Wami się przepisem na skrzydełka. E, skrzydełka, które można zrobić w domu, które robimy wielokrotnie i wielokrotnie już wykonywaliśmy. I wydaje nam się, że przepis opracowaliśmy już do perfekcji. Oczywiście m, e, jeśli chodzi o nasze podniebienia. E, zrobimy te skrzydełka w dwóch wersjach. E, pierwsza wersja to będzie łagodna barbecue, druga to będzie barbecue, ale podkręcona e, ostrymi papryczkami. Zapraszam do oglądania. My przygotowaliśmy sobie około kilogram skrzydełek z kurczaka. Jak widzicie, mamy całą paletę różnego rodzaju przypraw. I tutaj musimy wziąć pod uwagę, że będziemy tak naprawdę te skrzydełka przyprawiali w dwóch kropkach. Pierwszy etap to e, surowe skrzydełka będziemy w pierwszej kolejności wycierali w papryce wędzonej oraz słodkiej. Tu jest przyprawa do kurczaka, kurczak złocisty, jakoś tak to się nazywa, oraz czosnek staropolski. I teraz, gdy będzie to nam się piekło, będziemy musieli to glazurować. Zawsze pewnie zastanawialiście się nieraz, jak zrobić, żeby ten kurczak był taki, te skrzydełka były takie obtoczone w tej całej marynacie, a nie tylko zamarynowane i upieczone, ponieważ wtedy nam się te przyprawy nie trzymają. Ale to wszystko zobaczycie w kolejnych etapach. Do samej glazury, tak jak mówiłem, będą dwie. Jedna będzie ostrzejsza, druga będzie łagodniejsza. Potrzebujemy ketchup, sos barbecue jako nasza taka spójna baza, papryka wędzona w wersji słodkiej, listki suszonego chili Caroliny Reaper w wersji ostrej, czosnek staropolski, sos Worcester, miód, miód będzie użyty w obu przypadkach oraz tutaj mamy ostrą paprykę chili. Zabieramy się do pracy.
Na początek musimy nasze skrzydełka podzielić na trzy części. Z każdego skrzydełka musimy odciąć lotkę, którą możemy albo zamrozić, możemy z tego równie dobrze ugotować rosół i tą część przetniemy na pół. Ja skrzydełka już wcześniej umyłam, osączyłam i tutaj leżą. Także na początek odcinam lotkę i tutaj wzdłuż kości przecinam skrzydełko i powstają nam dwie takie części skrzydełka. Odkładam na bok i z każdym kolejnym tak samo postępuję. Zostało nam ostatnie skrzydełko.
Skrzydełka mam już przygotowane. Wszystkie są już pozbawione właśnie lotek. Teraz wyłożę je na blachę i będziemy posypywać naszymi przyprawami i przejdziemy do pierwszej części pieczenia. W międzyczasie, kiedy będę wykładała teraz skrzydełka na blachę wyłożoną papierem do pieczenia, włączyłam piekarnik, grzanie góra-dół sto osiemdziesiąt stopni. Skrzydełka, jak widzicie, mam już pozbawione naszych lotek i teraz będę wykładała je na blachę. Wszystkie skrzydełka mam już wyłożone. Teraz muszę te trzy przyprawy, które tutaj mam przygotowane, czyli czosnek. Do tego wsypuję naszą przyprawę gyros. I do tego dodaję słodką paprykę. Wszystko muszę teraz wymieszać łyżeczką i posypuję tą mieszanką naszego kurczaka. Kurczak oprószony z jednej strony, teraz każdą część przewracam na drugą stronę. Kurczak z obu stron oprószony przyprawami. Teraz wkładamy go na trzydzieści pięć czterdzieści minut do piekarnika, sto osiemdziesiąt stopni i grzanie góra-dół.
W międzyczasie, jak nasze skrzydełka z kurczaka się pieką, my przygotujemy sobie glazurę. Tak jak mówiłem, zrobimy dwie, jedną w wersji łagodnej, drugiej, drugą w wersji pikantnej. Na sam początek do obu glazur wrzucamy ketchup. Pierwsze początkowe składniki są to składniki, które łączą tak na dobrą sprawę obie glazury i robią taką bazę do glazurowania. Ketchup mamy. Następnie wchodzi sos barbecue. Tutaj wybieracie swój ulubiony, my bierzemy sos barbecue ten dymiony. Sos barbecue wrzucony. Teraz do ostrzejszej wersji wlatują płatki chili. Cyk.
Do łagodniejszej wrzucamy połowę papryki wędzonej. Tutaj mam wrzucone dwie łyżeczki, więc łyżeczka do jednej, łyżeczka do drugiej. Następnie sos Worcester, wybieracie jaki uważacie, jaki lubicie. Każdy tutaj pełna dowolność. On jest stosunkowo ostry, także ląduje w ostrej marynacie. Następnie czosnek staropolski. Tutaj też musimy podzielić na dwie marynaty. Papryka chili w proszku, żeby jeszcze bardziej zaognić. No i słuchajcie, najważniejszy element obu glazur jest to miód. Miód nam, to są, tu jest, tu mamy dwie łyżeczki miodu, on jest delikatnie był rozpuszczony, taki lejący się. Tutaj mamy na dwie bazy po łyżeczce do każdej, także ja od razu to wrzucam. Miód mamy wrzucony. Teraz co nam zostało jedynie to wymieszać dobrze, żeby to wszystkie, żeby wszystkie te przyprawy miały jednolitą konsystencję. Także mieszamy. Jeżeli się okaże, że nasza marynata jest za gęsta, to po prostu możemy ją uzupełnić albo czymś neutralnym, czyli jakiś na przykład sos teriyaki zamiast soli, ale jak widzicie u nas jest akurat idealna. To jest wersja łagodna. Wszystkie składniki nam się wymieszały. Żeby nie brać łagodnej do ostrej, tutaj mamy wersję pikantną. I przez to, że w wersji pikantnej mamy sos e, e, Worcester, ona będzie delikatnie rzadsza, ale to nic nie, z, nie zmienia tak na dobrą sprawę. Po prostu będzie nam wygodniej pędzlować to później. Marynaty muszą być dość dobrze wymieszane, żeby miód był na, w całej marynacie, ponieważ akurat nam się trafił taki, że był nie do końca płynny, także podgrzaliśmy go delikatnie w mikrofalówce, ale jednak stężał. No i tutaj marynata ostra. Jeszcze weźmiemy minimalnie soli. Teoretycznie tam wszystko jest dosolone, ale i tak to wszystko zginie nam na kurczaku, także marynaty gotowe, glazury gotowe. Czekamy teraz na kurczaki i będziemy je trzykrotnie pędzlować i wrzucać z powrotem do piekarnika. Minęło trzydzieści pięć minut, teraz będziemy wyciągali nasze skrzydełka po wstępnym pieczeniu.
I teraz co musimy zrobić z nimi? Trzeba, na pewno trzeba uważać, bo są bardzo gorące. Mamy teraz nasze marynaty, używamy szczypiec najlepiej. I wstępnie obtaczamy nasze skrzydełka w marynacie, glazurze. I tak obtoczone skrzydełko trafia na drugą blachę. I tak musimy zrobić z każdym jednym skrzydełkiem. Musimy troszkę sobie zostawić tej e, glazury, ponieważ wraz z pieczeniem e, ta glazura nam trochę odpadnie od tych skrzydełek, a my chcemy, żeby one były cały czas, najlepiej, żeby były w takiej konsystencji, jak są w tym momencie, zanurzone. W tym momencie biorę wszystkie skrzydełka, obtaczam, połowę skrzydełek na ostro, połowę na łagodno i będziemy wrzucali znowu do piekarnika. Zostało nam e, ostatnie skrzydełko do obtoczenia. Wszystko mamy przełożone na drugą blachę. Tak prezentują się e, nasze skrzydełka po wstępnym glazurowaniu. Teraz trafiają one do piekarnika na kolejne piętnaście minut. Grzanie góra, dół, temperatura nie zmienia się, sto osiemdziesiąt stopni. Wrzucamy. Dobrze, skrzydełka mamy wrzucone, teraz po pięć, zostało nam piętnaście minut pieczenia. Po pięciu minutach wyciągamy te skrzydełka, glazurujemy, tym razem już do glazurowania wykorzystujemy pędzelek. Obtaczamy, wrzucamy do środka, po kolejnych pięciu minutach jeszcze raz glazurujemy, tak żeby wykorzystać w stu procentach naszą glazurę. Czekamy pięć minut i będziemy jedli. Także pięć minut i będziemy się bawić w malowanie. Minęło pięć minut po naszym ponownym pieczeniu. Teraz skrzydełka wyciągamy. Bierzemy nasz pędzelek i wszystkie po kolei skrzydełka będziemy glazurowali. Które są ostre? Dobrze, słuchajcie, ustaliliśmy już, które są ostre, które są pikantne. I po prostu teraz pędzelkiem delikatnie nakładamy naszą glazurę. Musimy to zrobić na tyle delikatnie, żeby nie zdjąć starej glazury, ponieważ ona jeszcze jest w takiej formie płynnej. I jeszcze tak niedokładnie nie oblepiła tych skrzydełek. Także po kolei, jedno za drugim nakładamy naszą glazurę. Wszystko już mamy pomalowane i skrzydełka po raz kolejny trafiają na pięć minut do e, naszego piekarnika. W międzyczasie przygotowaliśmy sobie sosik, jakiś dip do tych skrzydełek. My zawsze stawiamy na sos e, czosnkowy. Glazura jest stosunkowo ostra, sos czosnkowy ją łagodzi, także idealnie to się komponuje ze sobą. Dwa sosy czosnkowe na dwa rodzaje skrzydełek i czekamy na jedzenie. Minęło kolejne pięć minut w piekarniku.
Nakładamy w tym momencie ostatnią naszą glazurę. Jak widzicie, wszystko już jest ładnie obtoczone. Wydaje się, że glazura jest już taka kompletna na każdym skrzydełku. Ogólnie testowaliśmy, chcemy przetestować różne warianty tych skrzydełek. Pikantne, łagodne, barbecue robiliśmy już w sosie jakimś musztardowym, czosnkowym. Dajcie znać, jakie są wasze ulubione. Chętnie sobie przetestujemy coś nowego. I słuchajcie, teraz ważna sprawa. Ostatnie pięć minut, glazura nałożona jest. Yy, wkładamy do piekarnika. Temperatura oczywiście bez zmian, grzanie góra-dół. Yy, Zostało nam pięć minut do końca pieczenia i na ostatnie półtorej minuty do końca włączamy termoobieg. Nie możemy zrobić tego wcześniej, ponieważ ryzykujemy tym, że nasza glazura się przypali, po prostu kurczaki będą gorzkie. A ostatnie półtorej minuty po prostu to zetnie i zrobi się taka bardzo przyjemna, e, bardzo przyjemna e, glazurka po prostu. Taka jak powinna być. Z bliska tak to wygląda, możecie sobie zobaczyć. Wszystko jest w miarę równomiernie posmarowane. Z powrotem do piekarnika. pięć minut do końca, trzy i pół minuty pieczemy e, normalnie. Ostatnie półtorej minuty trafia na termoobieg. Ale gorące. Termoobieg został wrzucony, jak widzicie, to jest wszystko pięknie zatopione. Trzeba uważać, bo jest piekielnie gorąca nasza blacha. Teraz e, przekładamy nasze, musimy poczekać, aż żeby to sobie odpoczęło, bo to jest praktycznie nie, do, nie jesteśmy w stanie tego zjeść. Czekamy, aż to odpocznie, przekładamy na talerze, żeby dopełnić mocy naszych skrzydełek. My sobie posypiemy jedne pietruszką, szczypiorkiem, drugie chili, zwykłe, klasyczne, żeby coś chrupało pomiędzy. Słuchajcie, nasze skrzydełka są wyłożone. Teraz się opruszymy sobie papryczkami chili. Tak prezentuje się gotowe danie. Musicie koniecznie zrobić. Kwestia przypraw. Jedzenie jest bardzo tanie, skrzydełka kosztują grosze, przyprawy tak naprawdę dowolne. Musimy mieć tylko naszą bazę, czyli sos barbecue, jeżeli ktoś nie lubi, to jakiś inny sosik. Na ostro, na łagodno, pełen wachlarz do wyboru, co kto lubi. My zabieramy się za jedzenie. Nie będziemy wam mówili, jak to smakuje. Zostaw, zostawiamy to do waszej opinii. Koniecznie musicie zrobić. Mamy w planach też zrobić żeberka barbecue w domu. Chętnie chcemy to przetestować, zobaczyć, jak to działa, jak to w ogóle smakuje. Żeberka ogólnie w restauracjach wychodzą mega dobrze. Jesteśmy ciekawi, czy jesteśmy w stanie to odwzorować w warunkach domowych. Z naszej strony wszystko. Mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Że chcecie więcej taki, takiej formy odcinków, nie lidlomixowej, tylko takich gotowania własnego. Dajcie znać w komentarzach. Dajcie znać, czy ktoś się pokusił o taki przepis na skrzydełka jak nasz. I tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć!